No to witam w ósmy dzień naszego pobytu w Gruzji, naszej wyprawy przez Swanetię. Jesteśmy dzisiaj nad rzeką, spaliśmy nad rzeką. Tutaj proszę bardzo mamy współlokatorów, czyli krówki, które chodzą tutaj. No i co, noc spędzona w takim miejscu dosłownie nad rzeką. Fajnie się spało. Noc w sumie ciepła. Pogoda jak na razie też dopisuje, chociaż dzisiaj ma padać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo już wczoraj miało padać, a w sumie nie padało. No i co, składamy namioty i dzisiaj ruszamy i jedziemy w stronę miasta Zugdidi. Niedobre.
Polizała mnie. Ozorem. O tu kibla? Szczotka leży. <laughs>
Ty rzeczywiście. Jesteśmy na drodze głównej, którą będziemy zaraz jechać dalej i tu proszę bardzo. Ktoś sobie zbudował dom dosłownie na deskach, wymurował i to w taki sposób wisi w powietrzu. A tutaj ma odpływ yy, z gibla. Proszę bardzo. Coś czuję, że tutaj yy, pozwolenia budowlane są dosyć yy, łatwe do uzyskania, albo w ogóle ich nie ma.
Załatwiane na wino albo
Zanim wyruszymy w trasę, yy, przyjechaliśmy tutaj na śniadanko. Tu proszę bardzo, pani ma tutaj yy, taką, można powiedzieć, restaurację malutką. I yy, dzisiaj na śniadanie znowu haczapuri, ale będzie troszkę inne haczapuri niż wczoraj. Tutaj proszę bardzo, wchodzimy do środka. I jesteśmy dokładnie nad miejscem, w którym spaliśmy. Dokładnie tam mieliśmy rozbite namioty, a tutaj widok na rzekę i na ten most.
No i dzisiaj takie haczapuri, jak już yy, wcześniej miałem okazję jeść na obiad, a wczoraj mieliśmy taką wersję bardziej śniadaniową. Smakuje?
Ujdzie.
Ujdzie. Proszę bardzo, tutaj mamy nowiutki most. Jeszcze pachnie nowością. Rafał, testujesz? Czy, czy spełnia normy budowlane?
Na oko spełnia i chyba dzisiaj zaufam temu, co tu jest zbudowane. Ta wysokość.
Jak mi się tam rowerem przejechał.
No to dawaj, <laughs> nagram się.
Jest bohater. Przyjechał.
Proszę bardzo, tutaj mamy pełno uli. Pszczółki sobie latają. I tutaj pan sprzedaje miód. Zobaczymy, co to jest za miód, w jakiej cenie. Można by sobie jakiś mały słoiczek sobie wziąć na trasę. Aha. Postanowiliśmy sobie kupić trochę miodu. Tutaj taki mały słoiczek za dziesięć lari, czyli jakieś ponad piętnaście złotych. Dobra inwestycja, bo w sumie to tylko kupię sobie chleb po prostu i zjem sobie z tym miodem i będzie, będę miał opcję na fajne śniadania rano. Więc no, ogólnie lubię miód. A jak coś zostanie, to sobie jeszcze wezmę do Polski.
A Arek robi paliwo rakietowe.
Paliwo rakietowe, miód, woda i cytryny.
Mm. W końcu się nauczę pić niegazowaną wodę.
Ja nie wiem, jak można pić gazowaną wodę. Trzeba być Arkiem.
Normalnie odkręcasz i pijesz. <laughs>
Dzięki za tą instrukcję, nie wiedziałem, jak to się robi.
Mówisz, że nie wiesz, to ci tłumaczę. No.
Gazowane to może być co najwyżej piwo, prawda, Adam?
Co się stało?
Jaki fajny.
Chodź do mnie, chodź. Ja jestem twój kolega, no.
Weź go, Arek.
Do sakwy.
<laughs> Jaki cosnek.
A. A. Ja cię wezmę do Polski. Tam już na ciebie czeka Luna i Rumcajs, no. A ty będziesz... Jak ty będziesz się nazywać?
Gruzin.
Gruzin. No.
Gruzek.
Gruzek. Kici, kici.
Arek znalazł kota i postanowił tutaj zostać. A my mamy tutaj fajny widok na jeziorko. Tam dalej, jak pojedziemy, to będzie tama. I właśnie tu jest taki zbiornik, który powstał z tej rzeki. I potem to jezioro będzie jeszcze szersze. I myślę, że widoki będą też ciekawe. No i z, jeżdżamy dzisiaj w dół. Zugdidi jest już naprawdę nisko. Chyba tam z sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza, więc tam już będą takie nizinne tereny. No i dzisiaj już z tych gór wyjedziemy, ale jeszcze w góry wrócimy tam przy granicy z Turcją. Co, bierzesz kota?
No, nie idzie za mną, to mam je w nosie. Za mało go głaskałem. To nie Sasza.
Kolejne pieski na drodze. Proszę bardzo, to nawet taki fajny szczeniaczek tam jest. A to chyba jego mama.
Nie patrz, tak? Hmm? Ale nie liż mnie. Ja brudny jestem. Nie myłem się dzień. No.
Patrz, ten nasz alergii dostał, jak się powąchał.
No. Mówi, o Boże, a ci spod pachy wali. Chodź. O. Tamten chyba nie podejdzie.
Bo się boi.
To ja podejdę do ciebie. A. Ha? Jest boss.
Nie boj się. Ten bardzo podobny do naszego Saszki.
Ale ja nie wiem, czy to one nie są od kogoś, bo patrz. Tamten jest taki uszanowany, nie?
No bo jak każdy tu przejedzie, coś mu sypnie. Wszystko. Na pewno tutaj z tego kafe baru.
Zjeżdżamy teraz z gór. No i za chwilę zaczną nam się takie bardziej płaskie tereny, już zresztą widać. Teraz mamy taki stromszy zjazd i potem już będziemy dosyć nisko jechać. Jeszcze jesteśmy na wysokości sześćset trzydzieści dziewięć, ale jak zjedziemy już tam nisko, to będziemy już, no już będziemy nisko. <laughs> Chmury są nieciekawe. Prawdopodobnie będzie nas, spotka nas dzisiaj deszczyk, ale jesteśmy na to gotowi. Dzisiaj mamy nocleg pod dachem w Zugdidi, więc misja jest taka, żeby dojechać do Zugdidi, a potem y, zrobimy sobie pranie i sobie tam spędzimy noc, więc nawet jak nas dzisiaj y, zmoczy ten deszcz, to nie jest jakiś duży problem.
Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
No i dojechaliśmy do miejscowości Wari. I tutaj już zjeżdżając z tego miasteczka napotkała nas ulewa, ale taka przejściowa, krótka i myślę, że dzisiaj będziemy mieli takie przejściowe opady, więc coś tam jeszcze pewnie smokniemy. No i teraz chcemy stanąć gdzieś w tym miasteczku, zrobimy sobie obiad i jakieś e, zakupy małe.
If you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying.
No i tutaj już w tej wiosce, w tej miejscowości, miasteczku, bloki, które bardziej przypominają już y, Związek Radziecki. No i zupełnie coś innego niż y, te miejscowości tam w górach. Mestia to takie właśnie Zakopane, Ushguli, typowe takie gruzińskie, fajne, fajna wioska. No a tutaj niżej to już mamy taki Związek Radziecki, można powiedzieć. Nie da się tu wejść. Nie jest to otwarte. Czy tu nie ma żadnej kłódki, nie? Tutaj jesteśmy w centrum miasta. Pojedziemy sobie tutaj zjeść obiad, bo dzisiaj chcemy zrobić sobie na obiad jedzenie liofilizowane, które ze sobą wieziemy, a trzeba to w końcu zjeść. I tutaj proszę bardzo, flagi Gruzji i są też flagi Unii Europejskiej. Z racji na to, że Gruzja stara się o wejście do Unii, to naprawdę tych flag unijnych w Gruzji jest po prostu masa. Jest więcej niż w Polsce zdecydowanie. Robimy sobie tutaj obiad, gotujemy wodę. Dzisiaj na obiad te jedzenie liofilizowane. Wziąłem tylko cztery paczki i całą pętlę Swanetii przejechana i w sumie ani jednej nie zjedliśmy, więc trzeba to zacząć jeść po prostu, żeby tego nie wozić z powrotem do Polski, bo to nie ma sensu. A te paczki są dosyć drogie, więc lepiej jest je po prostu zjeść tutaj, niż potem bez sensu jeść je w domu. No, kupiliśmy tą butlę też za czterdzieści lari, ona była dosyć droga, więc też chcemy z niej po prostu pokorzystać, żeby się nie, nie zmarnował ten gaz.
Tak wygląda w środku, czyli konkary. To są chyba jakieś przyprawy, co?
Nie, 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 to jest pochłaniacz powietrza. Proszę bardzo, zjedliśmy obiad i dobrze, że zatrzymaliśmy się tutaj pod tym dachem, bo mamy teraz ulewę, która już się, na którą już się zanosiło od jakiegoś czasu. No i całe szczęście, że tutaj zostaliśmy jeszcze w tym mieście, bo jakbyśmy pojechali w trasę, to bylibyśmy teraz cali moksi. A tak to przeczekamy tą ulewę tutaj pod dachem. A tutaj widok jak z Związku Radzieckiego, dosłownie. Ten blok, gdzie większość mieszkań wygląda na opuszczone. Tutaj budynek opuszczony. Naprawdę bardzo dużo opuszczonych budynków tutaj widać w Gruzji.
Będziecie na YouTubie, YouTube. Ja, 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 YouTube, YouTube. Będziesz na YouTubie. No, no.
Po, powiedz rowerem przez Europę. Rowerem przez Europę, powiedz. Rowerem przez Europę. Nic nie rozumiem, nic. No będziesz na YouTubie, kolego, no.
No English.
YouTube.
No English. No English.
No English?
Dawaj.
Say dzień dobry. Dzień dobry.
No English.
Dzień dobry.
No English.
To jest polski. Polish.
Przestało padać, zrobiła się lepsza pogoda, więc ruszamy dalej. Ale nie wiadomo, czy za chwilę znowu nie będzie padać. Opuszczamy to miasto, bo wygląda jak yy, po prostu, nie wiem co, spuścizna po Związku Radzieckim. Brzydkie jak cholera. Masa opuszczonych mieszkań widać w tych blokach. No i co, no nic ciekawego. Po prostu jedziemy do Zugdidi. Teraz przejeżdżamy obok takiego cmentarza. Tutaj bardzo dużo tak jakby rodzin funduje takie jakby pomniki, nagrobki zmarłym. Zdjęcia są na tych nagrobkach. I dużo było widać takiego czegoś przy drodze, też tam w górach. Co jakiś czas były takie właśnie jakby nagrobki upamiętniające osobę, która w tym miejscu zginęła, i często obok stała, stały szklanki i wino, tak jakby przejezdni mieli się napić się za zdrowie tej zmarłej osoby. Tak to wyglądało.
Dojechaliśmy do Zugdidi i tutaj znaleźliśmy sklep rowerowy. Arek musi kupić nowego pedała, bo e, zepsuły mu się pedały już wczoraj, a nawet przedwczoraj.
Look this.
I jedyny rowerowy otwarty w tym mieście. I zobaczymy, czy uda się po prostu Arkowi kupić.
Show me what you have.
<laughs>
Adam, pokaż, co kupiliśmy.
Sok winogronowy.
Taki soczek. Soczek winogronowy. Co ciekawe, kupiliśmy sobie znowu wino gruzińskie, ale tym razem bardzo tanie było. osiem lari za dwa litry. Wczoraj płaciliśmy dwadzieścia lari za dwa litry, a normalnie w sklepie to kosztuje butelka siedemset pięćdziesiąt, piętnaście lari.
osiem lari. <laughs>
Więc tutaj naprawdę bardzo tanio.
Jest, jest. Wy, to wy tu zostaniecie na dłużej chyba.
Ale jest tak słodkie, że ty będziesz z nami to pić.
A, czyli to jest, czyli to jest ten, słodkie, a nie wytrawne.
No, no.
Słodkie, no. Ale dobre też, chyba.
No, ja, ja wolę słodkie albo półsłodkie, nie?
Jak tak próbowaliśmy.
No to ciebie to będzie smakować.
Dobra.
To na to się składam. <laughs>
Jak dwa lari ściepa, to się składa, nie? A jak było...
No.
Nie, bo słodkie, dlatego.
Dobra, teraz jedziemy na miejsce noclegu, które tutaj mamy w Zugdidi. Nastawimy pranie, bo tam ma być pralka i potem lecimy jakąś fajną kolacyjkę poszukać na mieście. Tu w lewo. Jesteśmy w miejscu, w którym, w którym spędzamy noc. Jedziemy teraz na kolację. Wróci się do miasta, ale pokażę wam ciekawostkę. Miejsce, w którym śpimy, ulica, to <laughs> jest ulica Stalina. I jest to tyle ciekawe, że właściwie w żadnym innym kraju, w jakim byłem, nie było takiego czegoś jak ulica Stalina. No jest to raczej coś, co w Gruzji nie jest, nie jest dla mnie zdziwieniem, no bo jednak e, wiadomo, jakie Gruzini mają podejście do Stalina. Totalnie inne niż my. I mają jego ulicę tutaj. No i cóż, no i na, na takiej ulicy niestety dzisiaj spędzamy noc, ale zakwaterowanie całkiem fajne. Ej, widzieliście, jak błysło?
Dwudziesta druga czterdzieści.